Widzowie, Pixel.
Tu Grzybek i...
Gramy dzisiaj w Fortnite'a.
To jest jakby co nasza rozgrzewka, a na kala... A kana... A... <laughs> a na kanale będzie druga część, więc wbijajcie na kanał.
Tylko nie... Teraz jest pierwsza część.
Tak. Teraz nasza rozgrzewka taka jakby. Co prawda broni mi, które już nie są w grze. Boże, ja nienawidzę, jak ja przez przypadek to robię.
Pamiętaj, że mi laguje, nie?
Hello. Wiesz, że możesz sobie włączyć F jedenaście.
Już klikałem. Aha.
No cóż. Coś się popsuło.
Dawno nie grałem. Kurde, no bo laguje mi się, nienawidzę tego.
No ale na serio, ostatnio graliśmy samą Battle Royale, a nagle mi się laguje i mu się laguje w tym samym czasie i nas gościu załatwił w tym czasie.
To może być mój pierwszy killek. Przecież ja ciebie trafiłem. Znowu. Kurde, przecież ja ciebie trafiłem.
Boże, ja miałam dwadzieścia H P.
Trzy razy ja ciebie trafiłem.
Ja się tak stresowałam w tym.
Ja mam złą pompę, Jezu. Mam złą pompę, tragiczną.
O, ja też mam tą pompę.
Ona jest mega dobra, ta pompa.
No.
Dwa hity.
Nie, na hita, jeśli w głowę walniesz z bliska.
Hmm.
Testowałam z kolegą. Bo ja nawalam taniec.
Czemu mi... Ostatni strzał, no.
No tak, bo ty mnie walnąłeś i ja cię walnęłam.
Bo mi się tak laguje, no patrz. Kurde. Czemu mi się już nie laguje? Dobra, teraz to już lecimy.
Bo powiedziałeś, że ci się laguje, dlatego ci się już nie laguje.
Laguje mi się ciągle.
Co?
Miałam znowu dwadzieścia H P. Prawie.
Ja, ja znam lepszą pompę to.
Mniej więcej dwadzieścia.
To jest lepsza pompa. Moim zdaniem.
Zlagowałeś się u mnie.
Dobra. Jest.
No kurde, bo ja się zlagowałam i ty się zlagowałeś.
No, dosłownie. Znaczy u mnie ja się nie zlagowałem, a u mnie...
Zakończenie.
A u mnie...
A u mnie byłeś zlagowany razem ze mną.
O Jezu. Gdzie ty jest? Widzę ciebie. Co?
Slay, walnęłam cię w powietrzu.
To nie jest tak, że ja jestem słaby.
Ogólnie? No tak, on jest w miarę mocny. No taki jak ja.
Ja jestem mega mocny.
No taki jak ja jest, no.
No nie.
No tak.
Kiedyś byłem o wiele mocniejszy. Teraz nie jestem, bo mi się ciągle laguje. I dawno w ogóle nie grałem. No to nawet budowanie mi nic nie da. No bo nie da się budować.
Aktualnie siedzę na twojej budowli. Helikopter. O, lecisz do mnie, hej. Jak tam?
No, laguje mi się ciągle. Kurde. Staś. Nie. Miałem dwadzieścia H P.
No i potem cię z pompy dowaliłam.
Ale jak ty tak wysoko lecisz? Ja ciągle strzelam i ja mega wolno ja lecę. Ciągle strzelam? Ja i tak mega wolno tak lecę. To dziwne.
No tutaj to chyba ta, bo wysoko. A jak? Nie wiem. A i widzowie, jakby co, to my już mieliśmy ekwipunki wybrane sobie.
No.
Bo nie chcieliśmy was zanudzać, a i tak pewnie zanudzamy. Znowu przez przypadek rozłożyłam lotnię.
Czemu ty ode mnie uciekasz?
Zlagu... Bo się zlagowałam i kiedy naciskałam, to nigdzie u mnie się nie ruszało.
No czemu? Czemu? Co to było? Co to była za broń?
To... No ta, którą my strzelamy. Po prostu jeśli chwilę potrzymasz, to jest takie małe, małe, mały celnik.
Jezu, ja nienawidzę.
Widzisz? I to pomaga. Moim zdaniem. Boże, ja przez przypadek budowanie włączyłam.
Bardzo pomaga, dzięki.
Tak.
O Boże, włączyłam voice chata. Znaczy nie voice chata. Game chata. Dobra, zamknęłam już. Ja się tak zlagowałam, że ja tu się... Co? Co? O jacie. O jacie. Ja się tak u mnie laguje. Zobacz. O, akurat tu już normalnie w miarę. Ale zobacz, kiedy zacznę chodzić. Widzisz?
No.
Nie mogę strzelać nawet. Co to za bitwa bez strzelania? Od jednej osoby.
Serio nie możesz?
No nie mogę.
No tak samo było ze mną. Miałem myszkę i ty też mnie zabiłaś.
No tak, ale mnie poprosiłeś o to. Lotnia. Nie cierpię tej rzeczy. W sensie, kiedy na tym one v one grasz.
Hmm. Masz white'a, wiem o tym. Ja nie mam w ogóle white'a. Ja mam full H P.
Bo ci jeszcze nie zdążyłam trafić. Ja miałam jeden H P.
Serio?
Ta, jeden miałam.
No bo ja ciebie z pompy tej w powietrzu.
No, ale potem ja ci na sto dwanaście tego, shielda.
Hmm. Serio? sto dwanaście? A mi zostało dwadzieścia H P. Weź nie.
Nie, tylko żeby tu się dostać szybciej.
Aha, dobra. Ja też mam ten.
Widać, widzowie, że trochę się rozgrzaliśmy. Ale jeszcze chwilę pogramy. A potem wbijajcie na kanał na część drugą. Co nie?
No.
Ogólnie sorry, że tak czasami mało gadamy, ale nie wiem.
To jest Fortnite, nie? Dlatego pewnie.
Co? Mi nie strzeliło, kiedy strzeliłam. A, nie, sorry, sto dwadzieścia jeden ci strzeliłam wtedy.
Chyba no. Nie, nie widziałem. Nie patrzę na H P. Nie patrzę na H P, to powiem.
trzydzieści łeb. Kurde. Myszka mi się zacięła. Kurde no! Aha, nie mam miejsca na myszce. Bo mi tak.
Aha.
I wtedy miałem tak, w górę. <coughs> Przepraszam widzowie za ten głos.
Ten kaszel.
Już powoli ciebie doganiam, no bo już mi się mniej laguje. Jakby ja w ogóle bez stresiku.
Tylko może dajmy drugiej osobie...
Zlecieć.
No. Bo na przykład ja ciągle przez przypadek...
O Jezu, ale ślisk.
A gdzie... Nie no, ładny był ten wślizg. Co prawda szkoda, że nie w łebek cię trafiłam.
Kur... Ile ty miałaś H P? Ja ciebie dwa razy sto sześć.
Mm, nie wiem.
No? Z tego co widziałem. Widzowie, sprawdźcie to.
Sprawdźcie sobie. Tylko nie sprawdzicie, ile mam H P, ale no.
No. Ale wyskakuje tak jak trafię, że H P.
Więc nie wiem, dodajcie sobie, bo my w tym momencie nie możemy. O ja się.
S. No mówię, że powoli siebie doganiam, no. Jeszcze cztery kilki.
Hmm.
No bo już mi się o wiele mniej laguje.
No ja tylko...
Battle Royale tylko mi się tak laguje jak szalony.
Ja lubię... Ja lubię... Ja biorę to i to.
Ta pompa jest mega mocna, ona prawie na hita może.
Dobra, to słuchajcie. Szybka zmiana ekwipunków u mnie. Wzięłam tylko jedną broń. Wymieniłam. O, hell no.
Kurde, czemu ja... To był mamut? Ja myślałam, że ja celuję z pompy. Gdyby, gdybym celował z pompy, bym cię trafił. O patrz, bo ty przeleciałaś i ja trafiłem, ale przez to, że to był mamut, no to dostałaś dziewięćdziesiąt.
Znaczy nie wiem, czy takie dziewięćdziesiąt miałam, chyba z trzydzieści H P.
Aha. Nie mogę się... O, dobra, już mogę się ruszać.
Mi też tak czasami jest lag. Mogę tylko się rozglądać tak dookoła, ale normalnie nogi mam w tym samym miejscu, co nie?
No. Dobra, wziąłem parę nowych pompek. Ja oni są daleko, tak się nie...
Oj, ktoś tu dostał czterdzieści jeden. Czekaj, no bo mi się laguje. O, dobra, już, już. Boże, jak wysoko. Ile dostać?
Nie powiem, bo będziesz wiedział, ile walnąć.
Jest! O Jezu. Ile masz H P?
Ja mam chyba z czterdzieści. Chyba czterdzieści dwa.
Ta pompa to jest moje marzenie, nie?
Ja kocham pompy.
Ja też.
Ja kocham Oni Shotguna. To jest ta broń mityczna, którą masz.
Hmm.
Kocham Oni Shotguna.
Ja też.
To był w sezonie mój ulubiony.
No.
Ja to się wymieniałam legendarna za Oni Shotguna z podłogi.
No.
Ja kocham tego Oni Shotguna.
Dosłownie. Przecież on, on walił, kurde, dwa szoty już po typie.
No rel. To ja sobie tylko laguję się.
No u mnie tak samo jest.
To wymieniam. Na to. Hey, hey boy.
Dobra.
<sighs>
Nie klikaj spacji. Ej.
U mnie ty jesteś zlagowany tutaj.
U mnie ty też jest. U mnie patrz.
<laughs> Czekajcie, bo ja jeszcze jestem u mnie zlagowana, więc
Aha. Jest.
mnie zaraz wywali.
O.
Czekaj, a już jestem normalnie? Tylko mogę się uleczyć szybko.
Okej.
Dobra, dzięks. O kurde, gdzie? Co ty tak wysoko skaczesz ostatnio?
Jest! Jezus Maria! Miałem chyba z dwanaście H P.
Na serio?
No, twój śliski pompa to mnie załatwiło prawie.
Ja lubię ślizgać z pompą.
Ja też.
To jest przyjemne.
Czas na oni shotguna. Ale dostałaś pompę! O Jezus! O Jezu!
Bo ja się zlagowałam i nie mogłam się ruszać.
Widziałeś? I ja zrobiłem taki ślizg, łeb i potem tutaj łeb.
No.
No prawie ciebie dogoniłem.
I potem porównamy swoje kilki. Ale to nie będzie tak, że my będziemy cały czas ha, ha, ja mam więcej punktów. Nie, to jest tylko rozgrzewka dla nas. Co prawda pół tych strzałów to ja nie trafiam.
I to nie liczę. No. Już robię się coraz lepszy. Już się rozgrzałem. Ja.
No. A mi za to jest zimno.
<laughs>
W palce, ale na serio.
Nie klikaj spacji.
Ale ja mam tak palca i to czasami mi zalicza jako skok.
Aha. Przynajmniej do mnie dolecisz. I od razu...
No ale daj mi normalnie tak wybrać na broń. Dobra, jest okej.
O Jezu! Czekaj, no bo dosłownie ja, ja zamiast shifta kliknąłem i, i ja wiesz, kucnąłem.
I, i kucnęłeś. Ja myślałam, że ty chcesz zrobić to.
No.
A takie ja pło, masz. Tylko to sobie przeładuję.
No nie! Kliknął mi spację znowu, <laughs> tak jak ty.
No, chodź do mnie dolecisz. To wezmę broń wymarzoną, którą chcę na razie.
To sorry.
A ty za mnie lecisz. U mnie jesteś zlagowany, nie strzelaj mnie.
U mnie. Już jest okej?
No.
Jest! O Jezu. Ale wiesz, przez to, że mi się zlagowało, ciebie trafiłem. No bo mi tak, no bo ja bym ciebie tu trafił i bym cię nie trafił, ale mi przesunęło w prawo.
Aha.
Uważaj, uważaj na spację, uważaj na spację. Jest! Udało się.
Zlagowałam się.
Aha, sorry.
Czekaj.
Sorry, sorry. Już?
Już. Taka bitka w powietrzu.
Dosłownie. Co? Tu mi nie strzeliło. Nie strzeliło mi.
No cóż.
Pewnie mi się ten... Pewnie mi...
Przeładowywa. U. Co się stało z twoją ścianą? To jest moja ściana obrony.
Pamiętaj, nie w powietrzu, nie?
Nie wiem, gdzie wylądujesz, więc nie wiem, z której strony być.
Nie mogę wyjść, kurde.
U.
Ale dostałem pompę. Na raz jestem. Kurde! Myszka mi się nie...
Czekajcie. O.
Milimetry. Milimetry na serio i bym ciebie trafił.
Teraz została jedna marna ściana. <gasps> Jak śmiesz zniszczyć ścianę? Nie wiem. Normalną. Jak śmiesz zniszczyć ścianę normalności?
Oj, sto osiemdziesiąt w łeb, o Jezu.
No ta, bo ja budowałam i nie mogłam wyjść z budowania.
No. Boże, ale patrz, ja, tej pompy celowanie jest takie fajne. Ja bym ciebie trafił, nie?
Poczekaj. Lecę do ciebie.
Już?
No. Bo to jest niedaleka odległość.
Bardzo niedaleka. Znowu webek.
O.
O ja cię. Teraz to w ogóle poleciałam.
Już można strzelać?
No.
Kur...
Kurde, ja cię trafiłam. U mnie ja cię trafiłam, ale nie zadało H P.
Jest! Miałem dwa H P.
A najlepsze jest to, że w łeb cię walnęłam, co nie? I zadało tylko dwadzieścia H P.
A mi dwa H P. Ja miałem...
I to z tej pompy.
Serio?
No.
Ja miałem dwa H P.
Weird. Zalagowałam się. A ty?
Jest remis. Nie.
Dobra, teraz też już jestem.
E, można strzelać od razu jak na podłodze, czy trzeba być blisko siebie?
No może blisko siebie, bo ja tam nie lubię z daleka.
Okej, tylko ja, tylko ja sobie załaduję ten.
Mhm. Jest okej już?
No. Dostałaś? Dostałaś! No bo mi się zlagowało i nie pokazało, czy, czy dostałaś, czy nie. Dobra, już się bardzo rozgrzałem.
Dobra, szybkie story time, żeby was... No i tak, pewnie... Ile już czasu jest ten film?
Siemanko widzowie, ogólnie już wróciliśmy. Były mega, była mega długa bitwa.
Czekaj. No, jedna to w ogóle. I tutaj sobie będziemy...
Mm. No. I ogólnie trochę budowaliśmy. Coś.
No trochę się poduczyliśmy.
No. Na przykład tutaj, o, tutaj to wtedy...
A, i jakby co to jest um, dwadzieścia dziewiętnaście dla Piksela.
No. Tu macie wy... Czy wy to widzicie? Tak, tu, tu macie.
No tu, o tu.
No, dziewiętnaście dwadzieścia. Ja wygrałem. To jest konto ogólnie mojego brata, dlatego się nazywam Adam, Adam Junior.
No.
Na, naszego brata w sumie to jest konto. No bo on gra w Fortnite'a.
A my trochę rzadziej. Znaczy ja gram na swoim koncie.
No.
Więc
Znaczy ogólnie to jest mój komputer, ale brat też może z niego używać. A Grzybek ma ten.
mam swój laptop.
No.
Mam laptopa.
Dobra, no to widzimy się w...
W następnym odcinku.
Pa!
Pa!